Cześć, dzisiaj przed Wami kolejne auto, które sprowadziliśmy dla naszego klienta. Jest to BMW serii trzeciej, generacja F30. W tym konkretnym wypadku jest to 335i. Wersja ta była oferowana również jako 320, 328, 328D. Tak, dobrze słyszeliście, w Stanach był dostępny diesel. 335 oraz 340. Jako ciekawostka był też dostępny Turas, czyli kombi. Są one dość rzadkie na licytacjach, ale jak najbardziej do znalezienia. A propos uszkodzeń na tym samochodzie, jak pewnie zauważyliście, dużo ich nie ma. Są to dwie uszkodzone felgi i to zawieszenie jest uszkodzone tutaj z lewej strony z przodu, ponieważ jest ono troszeczkę położone, ale naprawdę szkoda bardzo mała. Tutaj mamy jeszcze uszkodzoną tylną felgę i oponę. Także samochód praktycznie cały. Bardzo ładna kolorystyka, zestawienie. Biały lakier z czarnymi felgami, z czarnymi szybami. Jeszcze ten Shadowline bardzo fajnie to ze sobą współpracuje. Zapraszam Was teraz do środka. Mamy tu sportowe fotele. Od razu wita nas napis BMW. Był tutaj fan Wunderbaum. Vanilla. Tak prezentuje się F30 w środku.
M-pakietowa kierownica, bardzo dobrze leży w dłoniach, manetki do zmiany biegów. Czuć, że ktoś miał pomysł, żeby to auto było takie bardziej dla kierowcy. Bardzo przyjemnie się tutaj siedzi. Mamy również podświetlane klamki. Chodźmy do tyłu. Tutaj ja, mając 1,82 m, na spokojnie siadam sam ze sobą, aczkolwiek za dużo miejsca nie ma. Ale w trójce chyba nie o to chodzi. Jak najbardziej ze znajomymi można jeździć w bliższe i dalsze trasy. Bagażnik całkiem pojemny, a więc bez problemu na jakiś wyjazd się spakujecie. 335i, czyli 3 litry turbo, bodajże N55 jest to znaczenie tego silnika, 306 koni i jest to chyba jeden z najlepszych możliwych wyborów w tym samochodzie. No może jeszcze to 340 jest równie dobrym silnikiem, ponieważ o tych dwulitrówkach no, można przeczytać i usłyszeć bardzo dużo. Zresztą pokażę Wam, jak to pod maską wygląda. Już się pojawił komunikat o otwartej masce. O, za słabo pociągnąłem za dźwignię. Teraz powinno być ok. O, tak. Rzędowa szósteczka. Nie mamy tutaj oryginalnego M Performance Kit. Gdyby tak było, tutaj byłaby taka fajna wlepeczka BMW informująca o tym, że jest tutaj zamontowany ten Performance Kit. On dodawał trochę mocy. Można było jeszcze zamówić akcesoryjny wydech, ale nie każda 335 to miała ceny. Bo to Was interesuje i wcale się nie dziwię. Za dwulitrową wersję 320 czy tam 328 z lat 13-14 Trzeba liczyć około 35 tysięcy złotych pod dom. Za tyle bez problemu sprowadzimy samochód z niegroźnym uszkodzeniem, z przebiegiem około 100 tysięcy mil. Oczywiście im mniejszy przebieg, tym ta cena będzie odpowiednio wyższa. Za egzemplarze z silnikiem 3-litrowym, no tu już musimy szykować od około 45 tysięcy złotych w górę. Jeśli mówimy o tak uszkodzonym egzemplarzu, trzeba szykować od około 50 tysięcy złotych pod dom. Co oznacza cena pod dom, zapytacie? Ano więc cena pod dom to nic innego jak cena samochodu na aukcji plus prowizje aukcyjne, transport do portu, fracht do Niemiec, odpłaty w Bremerhaven, czyli cło, VAT, odprawa celna, rozładunek, przeładunek, nasza prowizja oraz transport w wyznaczone miejsce w Polsce przez Was. Pamiętajcie, samochody też kupujemy na licytacjach, a więc zawsze może uda się kupić wóz taniej niż zakładamy. Jeżeli cena na licytacji przekroczy nasze oczekiwania, nic złego się nie dzieje. Odstępujemy od licytacji i obserwujemy, na ilu się skończy. Bez zgody klienta nie podejmujemy sami żadnej decyzji. Także jeżeli się umówimy na jakiś budżet, to ten budżet zostaje dotrzymany. Aby rozpocząć współpracę, napiszcie do nas, wyślemy Wam wzór umowy, poprosimy o wpłatę depozytu, po czym rozpoczynamy poszukiwania samochodu dla Was. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Pa, pa!